Kilka takich drobiazgów na temat zapomnianej już kultury, troszeczkę jak kultura Capuli. To jest kultura praktycznie z pogranicza północnego Ekwadoru i południowo-zachodniej Kolumbii, dlatego te Andy, które tu widzicie, może troszeczkę tak ukołysają was. Ta kultura zaliczana jest do większego troszeczkę kompleksu kulturalnego, określonego mianem kultury Karihi Narino, wyodrębnionego w związku z lokalizacją odkrytych terenów i obiektów archeologicznych. Kultura w ogóle Capuli rozwijała się na obszarze około dwunastu tysięcy kilometrów kwadratowych i obejmowała centralną i północną część obecnej prowincji Pichincha w Ekwadorze oraz prowincji Imbabura i Carchi oraz taki tempa, te, tempe, departament, można by powiedzieć, Narino w Kolumbii. No, są to głównie tereny górskie, gdzie tam praktycznie każda góra ma ponad trzy tysiące metrów, z klimatem troszeczkę um, takim umiarkowanym. No, ale samo społeczeństwo Capuli miało charakter hierarchiczno-wodzowski z dominacyjną taką pozycją takich kacyków szamanów. Centra polityczne najprawdopodobniej spełniały też rolę centrów religijnych i terytorium kultury Capuli nie tworzyło jakiegoś takiego jednego organizmu państwowego, lecz było podzielone na liczne, na dobrą sprawę, rejony kontrolowane przez e, różne wspólnoty. Wiele tych osiedli Capuli zostało dotychczas bardzo słabo przebadanych. Wiadomo jednak, że ludność tej kultury prowadziła osiadły dosyć tryb życia i żyła w osiedlach rozrzuconych praktycznie po całych Andach. Przebadano mniej więcej siedemdziesiąt sześć osobników płci męskiej i żeńskiej, które znaleziono na cmentarzysku La Florida w Quito. No i bardzo ciekawe wyniki były tych badań nad tymi szkieletami, ponieważ naukowcy doszli do wniosku, że podstawą żywienia była kukurydza, ale lud ten miał dużo deformacji kostnych, próchnicy, kamicy, ropniaki, pęcherzyka żółciowego. No i, no i tak naprawdę bardzo, bardzo dużo różnej maści kwestii tam było chorobowych z nimi związanych, ale jeżeli chodzi o rytuały pogrzebowe w tej kulturze Capuli, <clears throat> to w ogóle te społeczeństwo Capuli, jak już wspomniałem, miało charakter taki hierarchiczno-wodzowski, co znalazło również swoje odzwierciedlenie w rytuałach pogrzebowych, w organizacji pogrzebów, a nawet w formie i w głębokości rozmaitych grobowców. Nie wszyscy w ogóle wyznawcy kultury Capuli chowani są w taki sam sposób. Ci go bogatsi byli chowani w grobowcach o głębokości od czterech do sześciu metrów z szybem kwadratowym lub prostokątnym. Cała komora boczna grobowca miała wydłużony lub taki półeliptyczny kształt, a przykryta była wielkim kamieniem. Grobowce tych, którzy należeli do elity, posiadały jedną lub kilka komór w ogóle bocznych, a ich głębokość wynosiła od dziewięciu do czterdziestu metrów. Natomiast sami kacykowie, czyli przywódcy plemienia, chowali byli wraz z innymi osobami. Często osoby te były składane w ofierze w momencie pogrzebu przywódcy po to, aby towarzyszyły mu w ogóle podczas podróży w zaświaty. W ten właśnie sposób w jednym grobie mogło znajdować się nawet czternaście pochówków kacyka i jego mm, towarzyszy. Natomiast biedniejsi mieszkańcy chowani byli w prostych grobach szypowych o głębokości od jeden do czterech metrów. To takie kilka ciekawostek z właśnie zapomnianej tej już kultury, ale jeśli kogoś interesują tereny właśnie Ekwadoru, Kolumbii, no to serdecznie polecam, żeby się tym tematem głębiej troszeczkę zajął, bo na pewno dużo ciekawszych rzeczy odkryje. A na zakończenie popatrzcie jeszcze na te właśnie Andy, które mm, również są jednym takim wielkim cmentarzyskiem.